Nowy Huge Pet pojawi się w nowym update'cie Pet Simulator X. Jaki to? Pokażę wam na tym odcinku. Zapraszam. Znacie tego zwierzaka? Jak myślicie? Macie trzy sekundy, żeby odpowiedzieć w komentarzu. trzy, dwa, jeden. Koniec. Kapibara. Ten dostojny zwierzaczek to kapibara i kapibara, Huge Capybara trafi do Pet Simulator <coughs> X. Zanim zaczniemy, zostawcie lajka, użyjcie kodu BROTTV w Fortnite, będzie mi bardzo miło. I słuchajcie, no jak widzicie, mamy przecieki Huge Capybara i prawdopodobnie tu mamy w wersji złotej. Będzie to pet za Robuxy, ponieważ mamy tutaj symbol, chociaż to jest dziwne, ale mamy symbol tego prezentu, który niewątpliwie kojarzy nam się z prezentem za Robuxy, choć może się zdziwię i Huge Capybara nie będzie za Robuxy. No, kto wie, zobaczymy. Także widzicie, coraz więcej przecieków, ale ta kapibara, dajcie ocenę od jeden do pięciu, jak wam się podoba kapibara. Czy ten pecik jest mm, słodziutki, bo mi się bardzo podoba i ja daję piątkę. Słuchajcie, to już kolejna informacja i już na sto procent w tym tygodniu będzie nowy update, na który bardzo czekam z utęsknieniem. Przede wszystkim może nie dla tych z powodu tych wszystkich petów, ale z powodu tego, że będzie coś do endgame'u, jak sam Preston powiedział. Zobaczymy, co to jest. Do zobaczenia.